Zadanie dziewiąte, czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f określonej w zbiorze minus jeden do siedmiu. Wskaż zdanie prawdziwe. Funkcja f ma trzy miejsca zerowe. No to sprawdzamy. Miejsca zerowe, czyli takie x, dla których y jest równe zero. Czyli cięcia z osiem x. Mamy jedno cięcie z osiem x, mamy drugie cięcie i w tym miejscu nie mamy cięcia, bo to kółko jest otwarte, więc odpowiedź nie jest poprawna. Idziemy dalej. Zbiorem wartości funkcji jest przedział minus jeden do jeden. Zbiór wartości to jest faktycznie tutaj minus jeden. Zaczyna się na y. Jedynka, ok, tutaj jest otwarta, ale w przedziale minus pięć do sześciu w każdym dowolnym tutaj punkcie otrzymujemy wartość równą jeden, więc jedynka powinna być domknięta z prawej strony. Odpowiedź B nie jest poprawna. Funkcja f osiąga wartość największą równą jeden. No, sprawdzamy. No i faktycznie idziemy z linijką sobie w dół tutaj i napotykamy w pierwszym momencie na jedynkę, więc jedynka to jest największa wartość tej funkcji. Odpowiedzi D nie musimy już sprawdzać, ale dla pewności funkcja f osiąga wartości ujemne dla argumentów ze zbioru minus jeden do zera. No i widać, że są dodatnie, więc odpowiedź również nie jest poprawna.